Przebywając wtedy w takim otoczeniu, jak bardzo jeszcze młody człowiek, studiowałem dzieła o wymowie, którą pragnąłem zabłysnąć w zgubnym i próżnym celu. Dla marnej ludzkiej uciechy, według ustalonego porządku studiów, dostałem z kolei do ręki książki niejakiego Cycerona, którego język podziwiają niemal wszyscy, serce niekoniecznie. Książka ta zawiera zachętę do filozofii i nosi tytuł Hortenzjusz. I ta właśnie książka zmieniła moje uczucia ku Tobie zwróciła moje modlitwy, wzbudziła we mnie inne pragnienia i tęsknoty. Nagle straciły dla mnie wartość wszystkie moje marne nadzieje zapragnąłem nieśmiertelnej mądrości, z niesłychanym żarem serca i dźwigać się zacząłem, by zwrócić do ciebie. Więc już nie dla wyćwiczenia się w wymowie, którą, jak sądziłem, miałem sobie przyswoić za pieniądze otrzymane od matki. Liczyłem wtedy dziewiętnasty rok życia i miało dwa lata od śmierci ojca, więc nie dla wydoskonalenia się w wymowie posługiwałem się tą książką i nie jej szata słowna, lecz treść przemawiały do mnie.